Cześć wszystkim, dzisiaj zrobimy sobie unboxing reflektorów L E D do mojej Yamaszki Y F Z czterysta pięćdziesiąt. I co my tu mamy? Dobra, tutaj mamy przełączniki. Tu mamy wejścia, dobra. Klaksonik, kierunek, drugi kierunek. Dobra, ja już lecę do mechanika, bo nie mogę doczekać się efektu końcowego. Przy okazji tam jeszcze muszę wymienić parę rzeczy, ale to takie błahostki tak naprawdę. A wy jak idziecie w korkach, to się zatrzymujecie, czy też tak się próbujecie przyciskać?
Oprócz reflektorów musiałem również wymienić szpilkę od dystansu. Sami zobaczcie, jak wyglądał gwint. Miałem już nówki przygotowane, także chwila roboty i gotowe. Przy okazji również wymieniłem sobie klocki hamulcowe, bo już mi się kończyły. I tak to wygląda. No dobra, jeszcze chwila. Zaraz składamy do kupy i będę mógł Wam pokazać efekt końcowy. A teraz sami zobaczcie, jak to wyszło.
Reflektory już siedzą i powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony. Od razu inaczej wygląda. Się tych kierunków, które tu miałem wcześniej z boku. Tu zaklejam Wam, jak to wcześniej wyglądało. No i wydaje mi się, że teraz trochę jest agresywniejszy wygląd. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tej zmianie. A, jakby co, to mam na sprzedaż sto pięćdziesiąt, jakby ktoś był zainteresowany, to piszcie. Na pewno się dogadamy. Jeszcze muszę sobie tutaj jakąś naklejeczkę ogarnąć, albo jakiś plasticzek, nie wiem, jakieś mocowanie. E, dajcie znać, czy macie jakieś fajne pomysły.